Czy słyszałeś kiedyś o księdze, której nie potrafił odczytać żaden człowiek? Nie dlatego, że jest napisana w zapomnianym języku, ale dlatego, że ten język nie istnieje. To księga, która od ponad 500 lat drwi z logiki, nauki i rozumu. Zapisana alfabetem, który nie należy do żadnego znanego narodu, ilustrowana obrazami roślin, które nigdy nie rosły na ziemi. To manuskrypt Voynicha, jedna z największych zagadek w dziejach ludzkości. Księga, która miała nie istnieć, a jednak istnieje. Rok 1912. Amerykański antykwariusz pochodzenia polskiego Wilfrid Voynich odwiedza stary klasztor jezuitów we Włoszech. Wśród zakurzonych półek, w kufrze pełnym pergaminów, znajduje dziwny, skórzany tom, pergamin lekko pożółkły, litery zapisane piórem, rysunki wykonane z niezwykłą precyzją. Kiedy otwiera księgę, jego oczy rozszerzają się ze zdumienia. Nie potrafi odczytać ani jednego słowa. Żaden język, żaden alfabet, żaden znak nie przypomina niczego znanego. Voynich kupuje manuskrypt, nie wiedząc jeszcze, że poświęci mu resztę życia. Wierzy, że trzyma w rękach zapomniane dzieło średniowiecznego geniusza. Może alchemika, może maga, a może kogoś spoza tego świata. Od jego nazwiska księga zyska nazwę, która przetrwa do dziś – manuskrypt Voynicha. Manuskrypt liczy około 240 stron pergaminu, chociaż kilka kart zaginęło. Zapisany został nieznanym alfabetem, dziś określanym jako Voynichese. To pismo nie przypomina niczego, co znaliśmy wcześniej. Krągłe litery, delikatne linie, powtarzające się struktury, jakby złożone w logiczne słowa i zdania. Ale nikt nie wie, co znaczą. Tekst przeplatany jest dziesiątkami ilustracji, niezwykłych, momentami nawet niepokojących. Rośliny, które wyglądają znajomo, a jednak są inne kwiaty o zbyt wielu płatkach, liście o nieznanych kształtach. Na innych stronach widać gwiazdy, słońca, księżyce, układy konstelacji jakby z innego świata. W kolejnych nagie kobiece postacie zanurzone w czymś, co przypomina sieć rur, basenów, połączeń, jak układ żył lub biologiczny mechanizm. Niektórzy badacze uważają, że manuskrypt dzieli się na 5 głównych części. Pierwszą, botaniczną, pełną fantastycznych roślin. Drugą, astronomiczną, z wykresami i gwiezdnymi symbolami. Trzecia biologiczną, z ludzkimi postaciami w sieci kanałów i zbiorników. Czwarta farmaceutyczną, z fiolkami i słoikami, jak w alchemicznym laboratorium. Piąta tekstową, długie kolumny czystego pisma bez żadnych rysunków.
Kiedy patrzysz na te strony, masz wrażenie, że autor wiedział coś, czego my nie wiemy. Że to nie przypadkowe szkice, ale przemyślany kod, system, język symboli. Od chwili odkrycia setki ludzi próbowały go rozszyfrować. Historycy, językoznawcy, matematycy, kryptolodzy, nawet eksperci z CIA i NSA. Wszyscy bez wyjątku ponieśli porażkę. Jeden z badaczy powiedział kiedyś: Wojnicz to księga, która udaje, że coś znaczy, ale nie mówi nic. Ale czy rzeczywiście? Analizy komputerowe wykazały, że język manuskryptu ma strukturę naturalnego języka, powtarzalne długości słów, statystyczne podobieństwa do ludzkiej mowy, nawet coś w rodzaju gramatyki. To nie bełkot. To coś, co zostało stworzone z myślą o komunikacji, tylko nie z nami. Kto był autorem? Tutaj zaczyna się prawdziwa gra teorii. Jedni wierzą, że autorem był Roger Bacon, średniowieczny mnich i naukowiec, który eksperymentował z kryptografią i alchemią. Według tej wersji manuskrypt był jego próbą opisania sekretnej wiedzy o świecie, językiem znanym tylko wtajemniczonym. Inni wskazują na Johna Dee i Edwarda Kelleya, okultystów z czasów królowej Elżbiety. To oni twierdzili, że rozmawiali z aniołami, posługując się językiem enochiańskim, boskim alfabetem. Czy manuskrypt Voynicha mógł być zapisem takiego kontaktu? Są też teorie, że to Leonardo da Vinci jako młody człowiek eksperymentował z pismem lustrzanym i szyframi. Albo że to średniowieczny fałszerz, który chciał sprzedać magiczny kodeks bogatemu mecenasowi. Ale żadna z tych hipotez nie została potwierdzona. W 2009 roku badania radiowęglowe pergaminu potwierdziły, że pochodzi on z lat 1404 do 1438, atrament również z tamtej epoki. Nie jest to więc nowoczesny fałszerz, nie jest to też współczesna mistyfikacja. Księga jest prawdziwa, tylko znaczenie pozostaje ukryte. W XXI wieku do walki z manuskryptem stanęła sztuczna inteligencja. Algorytmy lingwistyczne próbowały dopasować wzorce słów do znanych języków. Niektóre modele wskazały, że tekst przypomina zniekształconą łacinę lub język romański, inne, że to język sztuczny, zbudowany według własnych reguł. W 2018 roku grupa kanadyjskich badaczy stwierdziła, że manuskrypt może być zapisany w skróconej, symbolicznej formie hebrajskiego, ale tłumaczenie nie miało sensu. Inne badania twierdzą, że to może być symulacja języka, stworzona po to, by wyglądać jak prawdziwy, choć nic nie znaczy.
A może jest odwrotnie? Może to my nie potrafimy jeszcze odczytać języka, który opisuje rzeczywistość na zupełnie innym poziomie. Rysunki w manuskrypcie to osobna opowieść. Niektórzy widzą w nich opisy nieznanych roślin, inni schematy ludzkiego ciała, jeszcze inni mapy kosmiczne. W części astronomicznej widać gwiazdy połączone liniami, układy przypominające DNA, spiralne struktury, jakby autor widział coś, co nauka odkryje dopiero za setki lat. Są też kobiety zanurzone w sieci rur i zbiorników. Wyglądają, jakby uczestniczyły w procesie, może oczyszczenia, może narodzin. Dla niektórych to symbol duchowej alchemii, dla innych opis procesów biologicznych. Manuskrypt Voynicha wciąż leży zamknięty w sejfie Biblioteki Beinecke na Uniwersytecie Yale. Każdy może obejrzeć jego cyfrową kopię, ale nikt nie potrafi zrozumieć jego treści. Czy to zapomniany podręcznik alchemii? Księga napisana przez kogoś, kto widział świat w inny sposób? A może wiadomość z przeszłości lub z przyszłości? Jedno jest pewne. Ktoś spędził lata, tworząc coś, co przetrwało 6 wieków i nadal nie daje nam spokoju. Bo może nie chodzi o to, by ten tekst odczytać. Może jego tajemnica polega na tym, by nauczyć nas szukać znaczeń tam, gdzie logika zawodzi. Tajemnice manuskryptu Voynicha pozostają nieodkryte, a każda strona skrywa więcej pytań niż odpowiedzi. Co myślicie o tym niezwykłym kodeksie? Czy to dzieło zapomnianej cywilizacji, średniowieczna zagadka, a może coś zupełnie innego? Podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach i dajcie znać, jakie inne tajemnice chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, by wspólnie odkrywać ukryte historie, bo w każdej zagadce kryje się ziarno prawdy, a czasami jest ono starsze, niż możemy sobie wyobrazić.